Cześć, jest dzisiaj z nami Oppo A dziewięć dwa tysiące dwadzieścia. Używałem go mniej więcej dwa tygodnie. Jeżeli ktoś jest ciekawy tego, jak mi się go używało i tego, co o nim sądzę, zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od ceny, bo cena w przypadku telefonów to jest rzecz ważna, o ile nie najważniejsza dla wielu osób. Ten telefon startował z ceną wyjściową tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast w tym momencie ta cena już spadła i ona wynosi dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Te tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to było moim zdaniem za dużo w stosunku do tego, co to urządzenie nam oferuje. Te dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to też cały czas jest za dużo w stosunku do tego, co to urządzenie nam oferuje, ale to już jest niedużo za dużo. To już jest cena, no, powiedzmy, jakoś tam akceptowalna, bo to urządzenie ma naprawdę kilka bardzo fajnych, bardzo mocnych punktów. Przede wszystkim głośniki stereo, za chwileczkę o nich powiem, za chwileczkę pokażę, jak one grają. Natomiast niestety to urządzenie ma też jeden dosyć duży minus, to jest wyświetlacz, który ma rozdzielczość H D, a nie Full H D, więc to jest konglomerat takich pozytywnych i niestety też troszeczkę negatywnych cech. Tak jak mówię, za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych ciutkę za dużo, ale sto dwieście złotych mniej i ta cena już jest akceptowalna. To co, zobaczmy sobie, jak ten telefon działa, jak mi się go używało. Zacznijmy może od budowy. Telefon jest wielki. Przekątna ekranu to sześć i pół cala, ale na szczęście proporcja tego ekranu to dwadzieścia do dziewięciu, nie dziewiętnaście i pół do dziewięciu, tylko dwadzieścia do dziewięciu, czyli telefon jest ciutkę węższy i to jest właśnie taka ciutka, która sprawia, że o wiele wygodniej trzyma się go w dłoni niż telefon właśnie szerszy. No więc pomimo tego, że ekran duży, to jednak dzięki tym proporcjom dwadzieścia do dziewięciu nieźle leży w dłoni, jesteśmy w stanie go jakoś tam obsłużyć tą jedną ręką, chociaż oczywiście o sięganiu do górnej belki kciukiem możemy zapomnieć, trzeba sobie pomóc drugą ręką. No, to jest po prostu duży telefon i tego się nie przeskoczy. Co do budowy. Z przodu i z tyłu Gorilla Glass trzeciej generacji. Na wyświetlaczu mamy od razu na dzień dobry naklejoną folię. Też fajna sprawa, folię albo szkło ochronne. O, może raczej to jest szkło niż folia ochronna. No i dobrze, od razu mamy ten wyświetlacz ochroniony. Przycisk włączania i wyłączania mamy na boku prawym, natomiast regulacja głośności jest na boku lewym. Czytnik linii papilarnych. Malutki z tyłu, ale w doskonałym miejscu.
No i jak widzicie, mega szybki. Nie mam co do jego działania absolutnie żadnych zastrzeżeń. Telefon możemy tak samo odblokować twarzą. Wszystko działa bardzo szybko. Jest też opcja taka, że telefon od razu wybudza się po wzięciu do ręki. Więc jak widzicie, tak naprawdę nic nie musimy naciskać, od razu dostajemy się do tego telefonu. Na dole U S B C to jest jedna rzecz. Wejście mini jack na słuchawki i to jest druga rzecz. I głośnik tutaj na dole, ale to nie jedyny głośnik, bo drugi głośnik jest tak samo tutaj na górze. I to tak naprawdę jest chyba największa zaleta tego telefonu, czyli to, że głośniki są stereo. I doskonale słychać muzykę, doskonale ogląda się na tym telefonie tak samo filmy. Świetna sprawa, fajnie, że coraz więcej telefonów wraca do muzyki stereo, do głośników stereo. Super sprawa, a pewnie jesteście ciekawi, jak to wszystko brzmi, no to zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo, jakiś przebój. Ostatnio oglądałem Voice Senior i się zainspirowałem.
A pachnie tak jak i wanilia, kwiat, biały kwiat. Przez taką noc.
No więc jak słyszycie, naprawdę telefon gra fantastycznie. Na słuchawkach też gra nieźle. Jest korektor, są różne ustawienia. Pod względem muzycznym temu telefonowi absolutnie nic nie można zarzucić, a nawet wprost przeciwnie. Teraz tak, żeby nie było tak różowo, to niestety ekran jest I P S i o tym za chwileczkę powiem, ale nie ma ani diody powiadomień, ani, ponieważ jest to ekran I P S, no to też nie ma żadnych powiadomień wyświetlanych na ekranie. No i jak chcemy się dowiedzieć, czy coś nas nie ominęło, to za każdym razem musimy ten ekran jednak wybudzić. Teraz tak, w pudełku dostajemy etui. Ono jest przeźroczyste z tyłu, a boki są matowe i ono jest bardzo grube, dosyć ciężko włazi telefon w to etui, ale to ma swoje zalety, dlatego że, nie wiem, czy to będzie widać, te części wystają ponad wyświetlacz, więc jak telefon Wam upadnie, albo nawet jak położycie telefon w ten sposób, no to nie niszczycie wyświetlacza, tylko to etui go cały czas chroni i to jest pozytywna rzecz. Negatywna rzecz jest taka, że przez to, że te boki są takie grube, to dosyć ciężko jest wyczuć ten przycisk włączania albo wyłączania i dosyć często, ponieważ one są po przeciwległych stronach, to ja chcąc wyłączyć ten telefon, naciskałem oba jednocześnie O właśnie, i robiłem zrzut ekranu. No ale powiedzmy, że jestem w stanie wybaczyć to producentowi. Najważniejsze, że to zabezpieczenie przed zniszczeniem telefonu jest dosyć solidne. No dobrze, to teraz porozmawiajmy chwilę o tym nieszczęsnym wyświetlaczu. Rozdzielczość wyświetlacza H D plus, a nie Full H D. Tych pikseli na cal mamy dwieście siedemdziesiąt, co nie jest wielkością imponującą. No i czy to mi przeszkadzało? Powiem tak. Przez pierwszy dzień w głowie cały czas miałem, że jest to rozdzielczość H D, a nie Full H D, ale później o tym zapomniałem. Później rozdzielczość mi nie przeszkadzała. Oglądałem sobie tutaj normalnie YouTube'a, zdjęcia, przeglądałem strony internetowe. Było ok. Nie rewelacyjnie, ale było ok. To, co bardziej mi przeszkadzało, to nasycenie tego wyświetlacza, dlatego że on, jakkolwiek by go nie ustawiać, to on cały czas jest dość blady. Tutaj mamy możliwość ustawienia tak naprawdę tylko temperatury kolorów ekranu na zimne, domyślne i ciepłe. No, ale cały czas przy używaniu tego telefonu gdzieś miałem z tyłu głowy, że to wszystko jest jakieś takie blade, wyprane z kolorów. Te czernie nie są czarne, one są bardziej szare. To jest ekran I P S-owski, a nie AMOLEDowy oczywiście. No i ten wyświetlacz najzwyczajniej w świecie nie jest najmocniejszą stroną tego telefonu. Dobrze, że pogodę mamy taką, jaką mamy, czyli mamy cały czas zachmurzone niebo i szybko robi się ciemno. W pełnym słońcu latem pewnie cierpiałbym trochę bardziej. Tutaj, a, powiedzmy, że może być, chociaż oczywiście za tą cenę chciałbym, żeby ten ekran był w rozdzielczości Full H D, a nie H D. Teraz tak, jak to wszystko działa? Snap sześć sześć pięć, do tego cztery gigabajty ramu, pamięci wbudowanej mamy sto dwadzieścia osiem gigabajtów i fajna rzecz, slot na karty nie jest slotem hybrydowym, tylko jest pełnoprawnym slotem z możliwością zainstalowania dwóch kart SIM i do tego jeszcze możemy sobie dołożyć kartę pamięci, w związku z czym tej pamięci i tych rzeczy w tym telefonie możemy przetrzymywać do woli. Jak to wszystko działa? Ja testowałem dwa telefony z tym Snapdragonem sześćset sześćdziesiąt pięć. Jeden to był Redmi Note osiem T, a drugie to była Motka G osiem plus. I to Oppo postawiłbym gdzieś po środku, to znaczy najlepiej z tych trzech telefonów wspominam Motkę, a zdecydowanie najgorzej pod względem działania to Redmi Note osiem T, które się zacinało najzwyczajniej w świecie i lagowało bardzo często. Natomiast to Oppo nie jest demonem szybkości, ale też tak naprawdę złego słowa o nim nie mogę powiedzieć pod względem działania. No bo tak, strony wczytują się tutaj szybciutko, oczywiście w tempie nie flagowym, tylko adekwatnym do tego procesora. Proszę bardzo.
Coś się tam oczywiście od czasu do czasu nam może przyciąć, ale w codziennym użytkowaniu, jeżeli ktoś nie wymaga topowego działania, no a to też nie jest topowa specyfikacja, tylko takiego zwykłego, normalnego działania, to powinien być zadowolony. Są gesty, jeżeli już przechodzimy do oprogramowania, są gesty i to jest fajna rzecz, bo gesty są wyciągane albo od dołu. No i zobaczmy sobie, jak ten telefon trzyma zakładki w pamięci. No nie najgorzej, tak? Nie, nie najgorzej. Te gesty możemy też wywoływać nie od dołu, ale od boku, czyli tak jak jest w telefonach Xiaomi na przykład, albo w Huawei'ach. A tutaj te gesty wywoływane od dołu są na modłę Samsungową. No i jak ktoś nie lubi gestów, to oczywiście ma możliwość trzech przycisków, używania trzech przycisków funkcyjnych. Wszystkie aplikacje możemy trzymać albo na wierzchu, albo mieć tak jak w, no, na taką modłę europejską szufladę z aplikacjami na dole i wyciągać sobie wszystkie aplikacje, które chcemy mieć na wierzchu, więc to też jest do wybrania w ustawieniach. Mamy przestrzeń gier, gdzie możemy sobie zoptymalizować telefon. Ja akurat sobie grałem tutaj w N B A i gra się naprawdę całkiem przyjemnie, więc pod tym względem nie mam żadnych zastrzeżeń do tego telefonu, jak za tą cenę. Ważna rzecz jest N F C, więc spokojnie ten telefon zamieniamy w portfel, możemy nim płacić zbliżeniowo. G P S działa doskonale, no bo to jest Snapdragon, więc nie ma najmniejszego problemu z połączeniem się z satelitami. No i generalnie po prostu tego telefonu używało mi się całkiem przyjemnie. Jakby ktoś chciał wiedzieć, ile ten telefon wyciąga w Antutu Benchmark, to proszę bardzo, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy punktów. No więc to jest właśnie taka średnia półka, która zapewnia nam całkiem przyzwoite działanie tego telefonu. Teraz tak, jakie ten telefon robi zdjęcia, jakie kręci e, filmy. Cztery, e, cztery obiektywy, ale tak naprawdę dwa, czyli ten główny czterdzieści osiem megapikseli, czyli quad pixel, czyli zdjęcia w dwunastu megapikselach i to jest obiektyw Samsunga ze światłem jeden osiem i szeroki kąt ośmiomegapikselowy ze światłem dwa cztery, a dwa oczka po dwa megapiksele są jedno do wykrywania głębi ostrości, czyli do efektu bokeh, a drugi to jest obiektyw makro, czyli do zdjęć robionych z bliska. Jak to wszystko działa? Tak jak powiedziałem, tak naprawdę liczą się te dwa główne aparaty, czyli główny i szeroki kąt. Ten aparat do zdjęć makro nie jest jakoś specjalnie zachwycający, niespecjalnie podejdziemy blisko do obiektu, to znaczy podejdziemy dosyć blisko, ale bez przesady.
To wszystko wywołuje się tutaj automatycznie. Natomiast zdjęcia z głównego aparatu i z szerokiego kąta są naprawdę przyjemne, fajne. No akurat takie, jaka jest mniej więcej cena tego urządzenia, czyli w okolicach tysiąca złotych. Pogoda jest fatalna w tym momencie do filmowania, ale jest tryb nocny, w związku z czym w trybie nocnym jesteśmy w stanie uzyskać naprawdę całkiem sympatyczne zdjęcia. Gdzieś tutaj mam zdjęcia o, ze swojego świątecznego spaceru i te zdjęcia w trybie nocnym są całkiem, całkiem. E, filmy. W filmach jest stabilizacja obrazu elektroniczna w rozdzielczości Full H D, w cztery K jej nie ma i w cztery K te filmy wychodzą słabiutko, natomiast te w Full H D no, nadają się do, nadają się do oglądania. W sumie, tak jak powiedziałem, to jest jakość aparatów adekwatna do ceny obecnej te, tego telefonu, czyli w granicach tysiąca złotych. No i co? Została nam jeszcze bateria. Bateria ma imponujące pięć tysięcy miliamperogodzin i myślałem, że będzie napędzała ten telefon bardzo długo. Napędza go długo, ten telefon działa długo na jednym ładowaniu, ale myślałem, że przy tak niskiej rozdzielczości ekranu to będą lepsze rezultaty, lepsze wyniki. Najwięcej udało mi się wyciągnąć, gdzieś tutaj znajdę, o, pięć godzin dwadzieścia minut, dziewiętnaście procent jeszcze tej baterii zostało w dwa dni, czyli pewnie w jeden dzień, jak chcecie przysiąść na tym telefonie, jakoś go bardziej pomęczyć, pooglądać YouTube'a i tak dalej, no to pewnie te sześć siedem godzin na jednym ładowaniu osiągniecie.
W telefonie jest coś takiego jak możliwość ładowania z tego telefonu innych urządzeń, ale oczywiście przez kabelek, a nie indukcyjnie, bo w telefonie nie ma ładowania indukcyjnego. No i na koniec, co ja sobie sądzę o tym telefonie? Myślę sobie, że to jest ciekawe urządzenie. Jakość muzyki i na słuchawkach, ale przede wszystkim na głośnikach zewnętrznych jest fantastyczna, więc z jednej strony fantastycznie powinno się oglądać na nim na przykład filmy, z drugiej strony ta jakość ekranu troszeczkę te fantastyczne doznania nam obniża. W sumie ciekawe, fajne urządzenie bez jakichś większych błędów i tak jak powiedziałem, jeżeli kupicie go dwieście złotych niżej od tej ceny dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to powinniście być w sumie bardzo zadowoleni, bo poza tym ekranem cała reszta w tym telefonie jest naprawdę bardzo poprawna i adekwatna do ceny. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się ktoś dowiedział czegoś ciekawego. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem powiedzieć. Chyba nie. To co? Do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.